Wiosennym Agromarszem rozpoczynamy kolejny sezon wystawowy w Marszewie. Już po tych targach ten teren będzie zamknięty. W czerwcu będziemy się spotykali wyłącznie na polu. Tutaj zaczną się prace modernizacyjne po to, żeby przygotować ten teren w nowej jakości na otwarcie i na nową odsłonę podczas targów październikowych, po to, żeby i wystawcom, i zwiedzającym, którzy nas dzisiaj wyjątkowo licznie odwiedzili, stworzyć lepsze warunki pobytu, prowadzenia rozmów, spotkań i rozmów związanych właśnie z obszarem działania, z produkcją, z usługami, z doradztwem.